Na co dzień zarządzają gminami, szkołami, odpowiadają za drogi i wypełniają dziesiątki dokumentów dziennie. Dwa razy w roku spotykają się na igrzyskach samorządowców o Puchar Marszałka. Tegoroczna letnia ich edycja odbyła się w Biskupcu.
Dzisiaj możecie pokazać, że nie tylko za biurkiem jesteście mocni w pracy, w sprawach życia codziennego, ale także na bieżni, na boisku.
Prawie czterystu zawodników reprezentujących osiem warmińsko-mazurskich gmin rywalizowało w kilkunastu konkurencjach sportowych, ale też czysto rekreacyjnych.
Integracja przede wszystkim wśród pracowników, bo startują i sołtysi, i urzędnicy, i wójtowie, przewodniczący rad. Tak więc jest szansa do tego, żeby wspólnie pojechać, pozmagać się z innymi wójtami, burmistrzami, z innymi pracownikami urzędów i żeby generalnie sobą pobyć, porywalizować. Tak więc dobra, bardzo dobra impreza.
Zawodnicy walczyli o punkty indywidualnie, także dla swoich drużyn. Emocji, jak zwykle bywa na boisku, nie brakowało.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Prosto prostować rękę. Prosto.
Igrzyska zorganizowano tak, by mogli w nich uczestniczyć zawodnicy w różnym wieku.
Myślę, że w zależności od wieku każdy ma swoje i, od, i ze względu na swoje zainteresowania, ale myślę, że w miarę są te konkurencje dobrane, że powinny zadowolić wszystkich. My nigdy nie przygotowujemy się do tych zawodów, idziemy z marszu.
Imprezę przygotowali wspólnie Biskupiecka Federacja Sportu oraz Warmińsko-Mazurskie Zrzeszenie Ludowe Zespoły Sportowe, które skupia w województwie tysiące osób, zwłaszcza w małych miejscowościach i na wsi.
Bardzo to doceniam, ponieważ prócz rywalizacji jest to przede wszystkim zabawa. Są tutaj całe rodziny, jest ponad trzysta pięćdziesiąt osób. Piękna, piękne emocje i przede wszystkim to, że jesteśmy razem. Możemy się integrować, możemy rozmawiać i, przy, i przede wszystkim się bawić.
Dzięki wsparciu unijnemu w regionie przybywa miejsc, gdzie można uprawiać różne dyscypliny sportu, nowoczesnych hal, boisk i bieżni. W dużych miastach, ale też poza nimi, z dala od największych ośrodków sportowych.
Jest bardzo ładnie, duży stadion. Bardzo ładnie, bardzo fajnie.
To kto wygra?
Oj, chyba gospodarze. <laughs> Ale i Ostróda na pewno.
Samorządowcy długo przygotowują się do igrzysk i walczą o każdy metr i każdą sekundę. Adrenalina, której w codziennej pracy często jest aż nadto, na boisku pozwala zapomnieć o trudnej, urzędowej codzienności.
Dobry moment, żeby oderwać się od tej codziennej pracy za biurkiem, od tych trudnych spraw. Myślę, że tak naprawdę nie mamy wiele czasu na, na uprawianie sportu, rekreacji, a tutaj możemy się nie tylko dobrze pobawić, ale także porywalizować ze sobą.
Organizatorzy zadbali, by każdy zwycięzca mógł pochwalić się po powrocie do domu swoimi sukcesami. Po podliczeniu punktów ze wszystkich konkurencji poznaliśmy zwycięzców tegorocznych igrzysk.
Trzecie miejsce gmina Lubawa.
Drugie miejsce gmina Ostróda. I pierwsze miejsce zwycięzcą wojewódzkich letnich igrzysk samorządowych gmina Iława. Duże brawa! Raz jeszcze!
Reprezentacja biskupieckiego samorządu zajęła piąte miejsce, zaś nasi zawodnicy wielokrotnie stawali w poszczególnych konkurencjach, także na najwyższym stopniu podium.